Hej! Dzisiejszy odcinek będzie się koncentrował na wykonaniu takiego przeplatanego serduszka. W związku z tym przygotujcie 4 paski papieru. Możecie wykorzystać blok rysunkowy bądź techniczny w formacie A4. Każdy paseczek ma szerokość równą 1 cm. Paseczki składamy na pół. Aby bardziej Wam to zobrazować, wykorzystałam dwa kolory. Niebieski, właściwie dwa odcienie niebieskiego, ciemny i jasny. I teraz pierwszy paseczek układamy stroną zagiętą z lewej strony. Drugi pasek, też ciemno-niebieski, stroną zagiętą musi mieć z prawej strony. I teraz pokażę Wam to w taki sposób. Jasny niebieski stroną zagiętą będzie miał w dolnej części, a ten w górnej części. I będziemy następnie te paski ze sobą przeplatać. Aby jednak dokładniej Wam to pokazać, będę może brała po kolei. Najpierw jasny niebieski, otwieramy go, bierzemy dolny niebieski paseczek i wkładamy do paseczka jasno-niebieskiego. Teraz bierzemy ciemny niebieski, otwieramy go i wkładamy do jego środka pasek jasno-niebieski. Wygląda to może dość skomplikowanie, ale w praktyce jest to naprawdę proste. Teraz bierzemy drugi paseczek, który ma zagięcie w górnej części. Otwieramy go i wkładamy górny pasek ciemno-niebieski. I dolną część paseczka jasno-niebieskiego, o, tu nam wyszło, przeplatamy przez środek ciemno-niebieskiego. Zobaczcie. Wkładamy do dolnego ciemno-niebieskiego. Teraz pociągamy za końcówki Za końcówki wszystkich paseczków. Dzięki czemu powstało nam coś takiego. Teraz bierzemy górny paseczek, jeden z górnych paseczków i kierujemy go ku dołowi. Teraz bierzemy jeden z lewych paseczków i przekładamy na kolejną stronę. I tak samo robimy z kolejnymi paskami. Natomiast pasek prawy, ciemnoniebieski, należy, uwaga, wsunąć ten paseczek jasno-niebieski. Możemy nawet troszkę popuścić i dzięki temu zrobiła nam się pewna przestrzeń, przez którą możemy ten pasek przeciągnąć. O, dokładnie tak. Teraz, aby utworzyć serduszko, musimy nasze paski ułożyć tak. I bierzemy ten element i przeciągamy go przez ten otwór jasno-niebieski. Teraz bierzemy ten paseczek i działamy tak samo. Już teraz odwracamy na drugą stronę i musimy wykonać analogiczne czynności, czyli jasno-niebieski pasek przeciągamy i ciemno-niebieski pasek także przeciągamy, tylko jeśli końcówka jest dość szeroka, bo mogło nam się na przykład źle uciąć, możemy delikatnie nożyczkami ją naciąć, dzięki czemu łatwiej będzie ten pasek wsunąć. O, i już. Teraz przydadzą nam się nożyczki i nacinamy, właściwie ucinamy końcówki Nożyczki mogą nam się jeszcze przydać. I teraz tak. Mamy po dwa paski w każdym miejscu. Bierzemy skrajne paseczki jasno-niebieskie i wsuwamy je w tę przestrzeń. Teraz bierzemy paseczki ciemno-niebieskie i wsuwamy te paski w tę przestrzeń. Tutaj. Jeśli mogą nam tutaj wyjść, możemy je ewentualnie delikatnie skrócić. I odwracamy na drugą stronę, po czym wykonujemy analogiczne czynności. Czyli wsuwamy w tę przestrzeń tutaj, tę, a następnie te paseczki tutaj. O, tutaj może być problem, dlatego możemy sobie delikatnie naciąć. Powinno wystarczyć. Spójrzcie, jedno serduszko i drugie serduszko. Jeżeli chcecie być na bieżąco ze wszystkimi nowymi projektami, to zapraszam do śledzenia mojej strony internetowej lubietworzyć.pl oraz pozostałych kanałów społecznościowych na Facebooku, Pinterestie, Google+, Stylowi, Twitterze i od niedawna również na Instagramie. Uściski i do usłyszenia niebawem.